Witam Państwa, dzień dobry, Łukasz Winczura i nasz drogi gość, pan Stanisław Wolak, wójt Lisiej Góry. Najniższe ukłony, panie wójcie.
Witam serdecznie.
Ćwierć wieku, ćwierć wieku na stanowisku wójta, jeden z rekordzistów w naszym regionie, ale nie startuje pan. Cóż to, syndrom wypalenia?
No prawie ćwierć wieku, bo to sześć kadencji.
No, rok.
Więc nie, nie startuję już, ponieważ i też no, PESEL robi swoje.
Ale liczy się to, co w środku.
Tak, być może, ale uważam, że przyszedł czas, aby to młodsi przyjęli inicjatywę, żeby tworzyli nową wizję, być może, że lepszą wizję rozwoju.
Świat poszedł bardzo do przodu przez te dwadzieścia pięć lat, tak?
Tak, tak. Poszedł i to nie tylko w gminie Lisiej Góra, bo poszedł w całej Polsce. Uważam, że, że samorządy odrobiły swoje zadanie. Natomiast Lisia Góra też się zmieniła. Przede wszystkim dużo nas przybyło. Tempo przyrostu ludności w gminie to jest pięć promil rocznie. Jest to duże tempo.
Ale co, wracają ze Stanów na przykład, bo Lisia Góra była przez długie lata postrzegana jako tak zwana wioska amerykańska. Czy ludzie z Tarnowa się u was budują?
Więc ze Stanów nie wracają.
Nawet na ojcowiznę starsi ludzie?
Nawet nie mają już gdzie wracać. Mamy tam klub Polonii Amerykańskiej, to jest, nazywa się Klub Parafii Lisia Góra. Utrzymujemy z nimi serdeczne kontakty, nawet wzajemnie się odwiedzamy. Natomiast nie emigrują tam już ludzie młodzi. Do Stanów nikt nie wyjeżdża.
No chyba że na stałe.
Nawet to nie.
Nawet nie?
Nawet to nie. To młodych pociąga teraz Unia Europejska. Natomiast czy się budują ludzie z Tarnowa? Tak, buduje się wiele ludzi z Tarnowa i buduje się wiele ludzi z okolic. Te tereny Lisiej Góry są atrakcyjne. Zresztą u nas robimy wiele działań proinwestycyjnych związanych z, z inwestycjami mieszkaniowymi. Mianowicie do granicy działki staramy się w ciągu roku do, dostarczyć media, takie jak woda i kanalizacja. No, jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent gminy
Skanalizowane.
wodociągowane.
Zwodociągowane.
Skanalizowane jest mniej, osiemdziesiąt procent. Natomiast te procesy ciągle zachodzą, ciągle ta infrastruktura się rozwija. Jest ona chyba jedną z najlepszych w powiecie. Mamy oczywiście problemy. Te problemy są związane przede wszystkim z drogą na Warszawę później.
O tym, o tym porozmawiamy za chwileczkę.
Tak, dobrze.
Trochę historii. Jaka była atmosfera roku dziewięćdziesiątego przy tych pierwszych wyborach samorządowych i tej reformie przygotowanej przez nieżyjącego już profesora Kuleszę?
Przyznam się, że reforma pociągała wszystkim. Ja byłem dobrze zarabiającym inżynierem w fabryce silników elektrycznych Tamel i też nie, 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 nie.
No to dzisiaj byłby pan bezrobotny, bo już Tamelu prawie nie ma.
Byłbym prawdopodobnie W jakiejś tam spółce, tak, tak, tak.
Dałby sobie pan radę, dałby sobie pan radę.
Byłem wtedy dobrze zarabiającym inżynierem i, i tak jak mówię, skusiłem, pociągnęło to człowieka, pociągnęło człowieka możliwości zmian. I sądzę, że nie tylko mnie, bo to całe społeczeństwo.
A to była taka wielka spontaniczność, entuzjazm, było mniej racjonalizmu, a więcej takiej radości na żywioł idziemy, tak?
Była, była. Tak, tak, tak. Idziemy na żywioł. Więc nie było instytucji kontrolnych, regionalnych izb obrachunkowych, nie było tak skomplikowanego prawa budowlanego.
Nie było potrzeba, to znaczy, że wtedy ludzie byli uczciwsi na przykład? Jeżeli nie było tej czapy takiej kontrolnej?
Mogę tak twierdzić. Mogę tak twierdzić, mogę tak stwierdzić. Byli po prostu, nie było chyba znanego słowa korupcja, sobie tego nie, nie, nie wyobrażałem.
No nie, jak pierwsi, jak pierwsi sekretarze brali wcześniej.
<laughs> Ale, ale tutaj chyba było olbrzymie zaufanie społeczeństwa.
Byliście idealistami.
Byliśmy idealistami, a społeczeństwo też nas postrzegało bardzo dobrze. Przyznam się, że w ciągu roku praktycznie stelefonizowaliśmy całą gminę.
Ale wtedy były inne środki, duże pieniądze szły też po pomoc.
Nie chodziło o pieniądze. By, chodziło też o procedury, one były dużo prostsze. Ludzie po prostu nie było tych zgód, przejść przez działki, jeżeli papierologii.
Papierologii.
Jeżeli, no podam przykład, że telefonizowaliśmy wieś i trzeba było ją podłączyć po prostu w ciągu dnia. Ja mówię, że ja jadę po kabel, a wy macie tu wykopać kilometr rowu na jutro.
Dało się? Dało się.
I cała wieś stawała, kopała, na drugi dzień można było kłaść kabel. Dzisiaj jest to niemożliwe. Gdyby chciało się taką akcję zrobić na przykład przy rozprowadzeniu internetu, budowie światłowodów, dziś to jest niemożliwe.
Co pana blokuje?
Wtedy procedury, procedury i ludzie już nie są tacy.
Procedury?
Już nie są tacy. Dzisiaj każdy w jakiś sposób no, przesadnie broni swej nieruchomości. Ja nie pozwalam na przejście.
Aha, czyli kiedyś można było zostawić otwarte drzwi w domu, nikt nic nie ukradł, a teraz mamy mur dookoła domu, tak?
Tak. Teraz mamy mur. Jeżeli przyjdzie po prostu do sąsiada podać wodę czy kanalizację, jest tym problem. Jest tym problem. Ja nie pozwalam.
Czyli zmieniła się nasza mentalność.
Mentalność. I to wydaje mi się, że zmieniła się po prostu na gorsze.
Mhm. Za którego, za którego rządu było najlepiej samorządom?
Wydaje mi się, że ten entuzjazm był przez dwie kadencje, czyli pierwsza i druga.
Czyli Mazowiecki, Bielecki, tak?
Tak, tak, że tutaj tak to było. Później zaczęło się upartyjnianie samorządów. Więc to sądzę, że było, jest niepotrzebne, bo to trwa przecież.
No to już przepadło.
To już być może, że, że, że jednak zostawimy samorządy bez polityki.
No ale proszę popatrzeć nawet na, na listę do sejmiku. Raz się udało, a to był świetny komitet yy, świętej pamięci pana Marka Nawary, Wspólnota Samorządowa.
No, byłem jego, jego członkiem tego komitetu zresztą.
Mhm.
Jako wójt y, też startowałem z Komitetu Wspólnoty Samorządowej kilka razy. Zresztą byłem zawsze bezpartyjnym wójtem. Nigdy mnie żadna partia nie popierała, wprost przeciwnie. No, no, partie mi przeszkadzały, <laughs> ale jakoś dawaliśmy sobie radę. Zawsze liczyłem na, na swoich mieszkańców i, i to, jakby to powiedzieć, no, mieliśmy do siebie wzajemne zaufanie.
Sądzę, że obecnie też wielkich problemów by z wyborem nie było, ale tak jak już mówię, no, to jest już zejść.
Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym, tak?
<laughs> No, nie do końca, tak, tak, być może.
A piosenka
Uważam, że nadszedł ten czas, czas i dla mnie na odpoczynek, na refleksję.
Namaszcza pan na swojego następcę kogo?
Tak, tak. Jest to mój zastępca, pan Sławomir Turek, też człowiek bezpartyjny, dobrze wykształcony. Mianowicie ma studia administracyjne, prawnicze. Wcześniej skończył techników telekomunikacyjnych, także nie ma problemu z tymi nowoczesnymi mediami i tak dalej, i tak dalej. No i ma te dwanaście lat praktyki.
Aha, bo był pańskim zastępcą, jest pańskim zastępcą.
Tak, był, jest, jest, jest. Uważam, że jest to dobry, dobry kandydat. Zresztą ojciec.
I będzie pan go rekomendował rodakom w Lisiej Górze.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Też jest ojcem dzieci, no więc zna, zna te sprawy związane z, po prostu z rodziną dosyć dokładnie.
Jakiej pierwszej rady pan mu udzieli? Na co uważaj i radzę ci, zrób to i to pierwsze. O, droga siedemdziesiąt trzy i droga na Mielec. Wyrzut sumienia pański podejrzewam przez te dwadzieścia pięć lat. Może nie pański, bo to nie jest pańska droga, ale parlamentarzyści wszystkich kadencji od osiemdziesiątego dziewiątego jako priorytet stawiali tę drogę, a jak się wiedzie od Kielc przez most na Wiśle, to jakbyśmy wjeżdżali w dziewiętnasty wiek.
Tak, tak. Ja też wielokrotnie z, z ust różnych ministrów słyszałem, że ta droga jest priorytetem, ba, są,
No była w tym roku pieniądze, tylko nam pan premier zabrał na obwodnicę Warszawy.
tak, obwodnice Dąbrowy. Więc była, była to droga priorytetowa, ale tylko w obietnicach, w kampaniach wyborczych.
W kampanii wyborczej.
Natomiast są narysowane koncepcje, ale te koncepcje są odkładane na półkę, tracone kolejne pieniądze, więc jest też trochę żal dla naszych posłów w ziemi tarnowskiej, że dokładnie, o, to, o tym chciałem mówić, że
Mam, może mamy taki słaby lobbying, panie wójcie. Ale mieliśmy ministrów. Był minister Janik, był minister Grad, wcześniej minister Wójcik był, Gwidon.
minister Grad, tak.
Także dobrą pozycję w Sejmie miał poseł Woda świętej pamięci.
Nie, nie, tak, tak. Ale nie mnie to oceniać. W każdym razie ja robiłem wszystko, żeby powiedzmy w jakiś sposób ta droga była przebudowana.
No nie udało się.
Zresztą mamy drugą sprawę, sprawę drogi mieleckiej. Ona na dzień dzisiejszy no, wygląda katastrofalnie.
Jeszcze gorzej niż siedemdziesiątka trójka.
Jeszcze gorzej niż siedemdziesiątka trójka.
O co trudno.
Więc wielokrotnie też zwracałem się do, i do posłów, i do pana marszałka Ciepieli zresztą.
A tu może to tam od pewnego odcinka będzie musiał się dorzucić pan marszałek Ortyl.
Więc Podkarpaciu zależy na tej drodze. Zależy na tej drodze i taka, takie rozmowy były między, między marszałkami.
No zjazd z autostrady do specjalnej strefy, no.
Tak, tak, tak.
Więc my tam jeszcze mamy taką propozycję, aby poprowadzić obwodnicę wzdłuż tej drogi dziewięćset osiemdziesiąt cztery omijającą Lisią Górę.
Mhm.
I taką umowę zawarliśmy z marszałkiem. Koncepcja takiej obwodnicy ma być opracowana do marca przyszłego roku. Ta obwodnica, no, według tych, tych wariantów powinna się zaczynać tym skrzyżowaniem na Lidla i gdzieś tam koło Kurników wychodzić, wychodzić po prostu na Mielec, omijając całkowicie wieś Lisią Górę.
Mhm.
Dzisiaj droga dziewięćset osiemdziesiąt cztery wymaga natychmiastowego remontu. Nie wiem, dlaczego zapomina się o tym.
Bo biegnie przez las, jej nie widać.
Jej nie widać, ale po prostu to jest, to są, to są nerw gospodarki.
Ale czuć na...
Tędy po prostu bardzo wiele z tej strefy ekonomicznej Mielca przesuwa się.
Mhm. Czyli pan panu Piotrowi poradził tak, najpierw zajmij się tym, żeby zbudować obwodnicę dziewięć osiem cztery i lobbować u posłów siedemdziesiąt trójkę, a trochę mniej energii spalaj w gminie? W samej gminie?
Więc tak, pierwsze, bo gmina jest dosyć dobrze ułożona. Mamy świetną sieć szkół. To jest, są małe szkoły, u nas średnio trzynaście dzieci jest w klasie, czyli nie można sobie, rodzice nie mogą sobie lepszej sytuacji oświaty wymarzyć.
Mhm, mhm. Mhm.
Mamy siedem sal gimnastycznych, tego nie trzeba wiele budować.
No nie trzeba, da się to utrzymać, bo to czasem jest teraz tak, w co drugiej wsi z poprzedniej perspektywy powstawała hala gimnastyczna albo akwapark i teraz y, wójtowie i burmistrzowie łapią się za głowę, no bo, no bo się nie da tego utrzymać, no.
Jest to, jest to, tak. No to proszę zauważyć i popatrzeć na statystykę. Nasze zadłużenie, nasze zadłużenie ze środkami unijnymi to jest dwadzieścia procent. Ja panowałem zawsze nad budżetem i ja się na tym znam, jak, jak budżetem zarządzać, więc nie jest to sytuacja dla, dla następcy jakaś katastrofalna, jest to sytuacja normalna, dwadzieścia procent zadłużenia.
Mhm. No, mhm. Czy jest, są, budżet jest przygotowany do absorpcji, jak to się uczenie mówi, z nowej perspektywy?
Tak, da, da, środków, środków, każdych środków, każdych środków. Natomiast co bym poradził? Gminie potrzebni są inwestorzy, którzy dadzą miejsca pracy i trzeba wykorzystać położenie węzła autostradowego i tej obwodnicy na Mielec. Wzdłuż tej obwodnicy, z tej obwodnicy no, może skorzystać aż osiemdziesiąt hektarów, yy, powiedzmy, yy, pod działalność gospodarczą. Te tereny są, yy, nie są uzbrojone.
A to są uzbrojone działki już?
Ta droga rozwiązuje wszystko. Natomiast my tam yy, Bez problemów dostarczymy wodę, dostarczymy kanalizację. Energetyka też u nas nie ma żadnych problemów z dostarczeniem energii. Mamy też w tych okolicach rurę trzysetkę gazową, w projekcie jest sześćset. Także nie ma problemów z uzyskaniem tam każdych mediów. Jest problem własności, bo jak wiemy, że te działki w Małopolsce są rozdrobnione i tam też. I, i gmina powinna się teraz skupić, no może troszeczkę na wykupie tych terenów. Być może, że tutaj ja namawiałem klaster przemysłowy tarnowski, aby on próbował skupować te tereny, bo ma większe możliwości jak gmina, bo może na to zaciągać kredyty i tak dalej, i tak dalej, inwestować w to profesjonalnie.
Mhm.
Gmina nie powinna tego robić, bo jest troszeczkę od innych celów, ale, ale pewnie będziemy zmuszeni. Będziemy zmuszeni. Tymi terenami interesuje się yy, wiele osób.
Tylko teraz trzeba to wykorzystać.
Trzeba to wykorzystać. No, potrzebna nam jest ta obwodnica, aby umożliwić szybkie yy, połączenie, skomunikowanie tych terenów z węzłem autostradowym.
Panie wójcie, na koniec nie będzie się panu tęskniło za urzędem?
Mhm. No nie, nie.
No tak przechodzić obok urzędu i tak te, te całe życie, większość życia zawodowego w tym, w tym budynku, tak, to wszystko powstawało.
Nie, no całkowicie, całkowicie tak, tak, sentyment, ale to ja nie sądzę, że się w jakiś sposób wyizoluję od ludzi.
Sentyment zostaje. Czyli na, kaw, na kawkę zawsze pan wejdzie.
Tak. Natomiast nie całkowicie się chcę wyizolować z samorządu, bo uważam, że to doświadczenie i zdobytą wiedzę wypadałoby wykorzystać i startuję z Komitetu Ziemia Tarnowska do powiatu. No nie robię tam żadnej reklamy, nie ma tam moich banerów i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Kto ma wiedzieć, to wie.
Jeżeli mieszkańcy, czyli moi wyborcy uważają, że mogę im w powiecie służyć, to proszę bardzo, jeżeli nie, to nikogo, na nikogo się nie obrażę.
Czyli został, został, został w panu ten entuzjazm z dziewięćdziesiątego roku jeszcze.
Tak, no tro, trochę, trochę może tak, chociaż tak jak mówię, że y, uważam, że się ludzie trochę zmienili.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Stanisław Wolak, na dzisiaj wójt Lisiej Góry od siedemnastego listopada, być może w powiecie tarnowskim, był gościem Tarnowskiej T V. Łukasz Wieczora, miłego dnia. Dziękuję panie wójcie.
Dziękuję bardzo.